Dziś, jak widzicie, kapusta, młoda kapusta. Fachowo nazywamy kapustka, ponieważ będzie zasmażana, ale ja dzisiaj zrobię wersję taką lekką, bez wędzonek, bez takich dodatków. A więc zaczynamy. Pierwsze co robimy, to do garnka wrzucam łyżkę masła. I pomalutku zaczynam rozgrzewać. Jest wiosna, mamy piękną pogodę, chce się zjeść lżej, więc jedzmy lżej. Pokrojoną cebulę wrzucam na masło i podsmażam delikatnie, szkle. O tak. A w tym czasie zetrę dwie marchewki. Marchewki też są młode. Ścieram na grubych oczkach. Dodaję marchew. Możemy pokroić kapustę. Tu żadnych nowości nie ma. Dzielimy najpierw na 4 części i każdą część skrajamy. Tylko nie krójmy głąba. Głąby najlepiej zostawić w spokoju. Ona i tak zmięknie, a później na talerzu będzie miała, wiecie, zróżnicowaną taką teksturę. I to jest bardzo, bardzo fajne właśnie w takich potrawach. Nie przykładajmy się, bo jak potniemy równiutko, cieniutko, to będzie wyglądało jak w kiepskiej knajpie. No dobra. Możemy wrzucać kapustę. Jej wydaje się teraz dużo, ale ona i tak zmniejszy swoją objętość. I wlewam, słuchajcie, troszeczkę wody. Nie za dużo, to jest bardzo ważne. Kapusta i tak oczywiście puści wodę, ale nie aż tyle, żeby to było, żeby konsystencja była odpowiednia, bo nam się zrobi bigos gęsty. A ja nie chcę gęstego bigosu, tylko ja chcę mieć trochę wywaru, trochę rosołu. I teraz tak, przykrywam i zostawiam na mniej więcej 15-20 minut na małym ogniu. Kapusta jest już prawie, prawie miękka. Teraz przyprawimy solą, pieprzem. Dodam lubczyk. Lubczyk podbije nam smak. Pokroję mały pęczek koperku i dodaję do mojej kapustki. I na sam koniec dodaję ocet jabłkowy i łyżeczkę cukru. Dodaję łyżkę masła. Próbujemy. O.